Chwała Bogu Ojcu, Synowi Bożemu oraz Duchowi Świętemu. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania jednego z przesłań Jezusa Chrystusa, które zostało przekazane mistyczce Luz de Maria de Bonilla. To przesłanie zostało zatwierdzone przez biskupa Juana Abelardo Mata Guevara, który stwierdził: Oświadczam, że nie znalazłem żadnego błędu doktrynalnego, który byłby sprzeczny z wiarą, moralnością i dobrymi nawykami, za co przyznaję tym publikacjom imprimatur. Z całego serca zachęcamy do wysłuchania treści tej istotnej wiadomości w całości. Mój umiłowany ludu, błogosławię Cię. Patrzę na was z mojego krzyża chwały, triumfu i majestatu. Moje miłosierdzie nie wyczerpuje się dla mojego ludu. Mój Ojciec posłał mnie, abym przynosząc ludzkości nadmiar Jego miłości, złożył ją w moim krzyżu dla każdego z moich dzieci. Moi umiłowani, jestem nieskończonym miłosierdziem i jednocześnie sprawiedliwością. Biada tym, którzy głoszą tylko moje miłosierdzie, a nie moją sprawiedliwość, powodując, że mój lud całkowicie zbłądzi i zostanie zniewolony przez szpony zła we wszystkich jego aspektach. Wypędziłem kupców ze świątyni, wypędziłem ich ze świątyni mojego Ojca, a więc w tej chwili powracam z moją sprawiedliwością, aby wypędzić kupców, którzy sprofanowali dom mojego Ojca. Każdy z was jest świątynią mojego ducha i wkrótce przyjdę, aby wypędzić tych kupców, którzy z ludzkiej woli przybyli, aby zniszczyć wewnętrzną świątynię w każdym z was. Biada tym, którzy nie ostrzegają mojego ludu, tego ludu, który chodził pośród ignorancji, tego ludu, który powstał przeciwko moim przykazaniom i sakramentom. Biada tym, którzy nie ostrzegają prawdą, którzy nie podnoszą głosu i którzy nie ostrzegają mojego niewinnego ludu o mojej sprawiedliwości. Przychodzę w wielkim pośpiechu przed każdego z was, aby pokazać wam wszystkie bezbożne dzieła i czyny, którymi mnie nieustannie ranicie, ponieważ dobrowolnie oddajecie się w ręce zła. Mój Ojciec nie stworzył was, abyście byli zgubieni, abyście byli zanurzeni w piekle. Zostaliście stworzeni, aby cieszyć się wiecznym błogosławieństwem, wieczną chwałą, ale mój lud, wierząc, że jestem tylko miłosiernym, zapominając o mojej sprawiedliwości, nadużył, poważnie nadużył moje miłosierdzie, zapominając, że cokolwiek każdy zasieje na swojej drodze, to właśnie zbierze i otrzyma jako owoc.
Mój umiłowany ludu, pilne jest, aby sumienie obudziło człowieka, aby był czujny i wszystkie fałszywe bożki zostały oddalone od mojego ludu. To nie słowa uczonego zbawiają mój lud, ale prawda o mojej miłości, o mojej sprawiedliwości, prawda o mojej ofierze dla każdego z was, to jest prawda, że posiadacie wszystkie dary niezbędne do uwierzenia i pospiesznego kroczenia w duchu i wzniesienia się do mnie. Dary i cnoty mojego Ducha Świętego nie są przywilejem, nie są darami dla nielicznych, ale dla wszystkich, którzy są pokornego i prostego serca, którzy wiedzą, że ten wasz Chrystus cierpiał i oddał się bez zastrzeżeń, aby wypełnić wolę mojego Ojca. Wy jesteście wolą Ojca. Mój umiłowany ludu, jakże na was czekam. Jak pasterz szukający swojej trzody. Nieustannie poruszam się w sumieniu każdego z was. Mój duch wami wstrząsa, ale wy, pozbawieni wszystkiego, co moje, nadal pogrążacie się w upadku, w moralnej i duchowej dekadencji, jakiej nigdy wcześniej nie widzieliście. Szybko zbliżacie się do tych bólów, które wstrząsną nie tylko duchem, ale ciałem, umysłem i sercem każdego z tych, którzy są moi, przed okropnościami i błędami doktrynalnymi, które wkrótce rozprzestrzenią się na mój lud. Ci, którzy się mnie wyparli, szybko wpadną w sieci szatana. Pasterze, którzy pomagacie mi w opiece nad moją trzodą, ostrzegajcie mój lud. Z uwagi na moje nieskończone miłosierdzie oraz fakt, że jestem źródłem nieograniczonego przebaczenia, ci, którzy nieprzerwanie kontynuują naruszanie moich praw i przykazań bez wyraźnej skruchy, lecz dodatkowo celowo i świadomie obrażają mojego Ducha Świętego, oddając w ten sposób swoje dusze szatanowi, jeżeli nie wykażą oni szczerej skruchy, zostaną osądzeni zgodnie z moją sprawiedliwością. Moi pasterze, ostrzegajcie mój lud, że wróg porusza się wśród ludzkości i powoduje wielki przewrót, nie będąc zauważonym. Ale ja się nie uciszę, ja się nie uciszę, ponieważ ostrzegę mój lud, tak jak ostrzegałem go w każdej chwili. Mojemu ludowi mówię moją prawdę, mojemu ludowi nie ukrywam tego, co się z nim stanie, ponieważ miłosierny ojciec nie może milczeć przed swoimi dziećmi, gdy są w niebezpieczeństwie, i nie byłoby miłosierne, gdybym postępował w ten sposób.
Moi umiłowani, nieodpowiedzialny człowiek nie powstrzymał wojny, on ją tylko opóźnił. Nie pozwólcie, aby wasza czujność opadła, nawet jeśli przedtem czujecie się bezradni w działaniu. Zbliżenie się do mnie prowadzi was do obfitości w wierze, a mój duch umacnia was przed próbami. Moi umiłowani, duch zła, pomiot zła, jest tym, który ukradkiem chwyta mój lud, poprzez modernizm, który powstał bez waszego pragnienia. Ten duch zła doprowadzi człowieka do zrozumienia, że ten Chrystus miłości, który do was przemawia, został zakazany i zapomniany. Ale nie zapominajcie, że ten, kto żyje i wypełnia wolę mojego Ojca, jest w komunii ze mną, ten, który nie pozwala, aby wiara została mu odebrana, ten, który widzi mnie w każdym bracie i siostrze, ten, który kocha mnie pomimo cierpienia, ten, który kocha mnie nawet wtedy, gdy mówią mu, że nie istnieje, ten, który czyni i żyje wolą mojego Ojca, to jest ten, który nieustannie jest połączony w moim duchu. Moi umiłowani, moja matka was ostrzega, jej powierzyłem mój Kościół, jej, kobiecie obleczonej w słońce, która walczy ze złem, aby ocalić tych, którzy są moi, jej, mojej matce, którą kocham, temu świętemu i krystalicznemu naczyniu, temu niepokalanemu łonu, które w tych chwilach jest pozbawione zasług, tej mojej matce powierzyłem to pokolenie, aby przyprowadziła je do mnie. Nie oddzielajcie się od niej, zwracajcie się nieustannie do niej z modlitwą, zdrowaś Mario, i nie zapominajcie, że odmawianie Różańca Świętego zawiera w sobie moc odpędzania zła, jeśli jest odmawiany z oddaniem. Jestem tutaj z moim ludem, żyję obecny i stały, nieustannie, nie tylko mieszkam obok mojego Ojca i naszego Ducha Świętego w niebie, jestem obecny z moim Duchem Świętym w was, nigdy was nie opuściłem i nigdy was nie opuszczę. Mój ludu, módl się, módl się nieustannie. Mój umiłowany ludu, módlcie się nieustannie, ponieważ zniszczyliście i zanieczyściliście stworzenie, które dał wam mój Ojciec, módlcie się nieustannie. Jak moglibyście chcieć, aby ten Chrystus nie mówił swoim o złych uczynkach, które popełniają? Jak moglibyście chcieć, abym nie wspomniał, że zanieczyściliście stworzenie, którym mój Ojciec przyozdobił swoje dzieci? Oznaczałoby to zaprzeczenie, że stworzenie, gwiazdy, księżyc, słońce, konstelacje i wszystko, co zostało stworzone, pochodzi z ręki mojego Ojca. Nie, dzieci, musicie uświadomić sobie, że nieustannie obrażacie tego cierpiącego Chrystusa, który do was przemawia, a także mojego Ojca.
Nie zapominajcie, że ten, kto popełnia grzech przeciwko Duchowi Świętemu, ten nie ma przebaczenia, ponieważ swoimi czynami i słowami sam się potępia. Mój umiłowany ludu, ostrzegajcie się nawzajem, bez lęku wznosząc sztandar mojej miłości i będąc chronieni tarczą wiary. Trwajcie zjednoczeni, ręka w rękę, serce w serce, siła wzrasta, gdy ci, którzy są moi, pozostają zjednoczeni. SPOGLĄDAJCIE W NIEBIOSA, ponieważ z nieba na wysokości przychodzi błogosławieństwo dla mojego ludu, czekajcie cierpliwie, bo wkrótce ześlę moją pomoc. Wraz ze zbliżającym się moim przybyciem będą miały miejsce nadprzyrodzone wydarzenia na wysokościach. Nie zaprzeczajcie znakom czasu, zaprzeczając im, zaprzeczacie także mnie. W tej chwili tak pilnej dla ludzkości, każde ludzkie stworzenie chce, aby mój dom dał mu odpowiedzi na jego osobiste pytania, ponieważ człowiek nie umie czekać, chce usłyszeć to, co mu się podoba i nie słucha, kiedy mówię prawdę, ponieważ człowiek nie jest zadowolony z mojej odpowiedzi. Wzywam was do modlitwy, abyście byli karmieni przez poszukiwanie wiedzy i przez wnikanie w moją wolę. Błogosławię was, mój ludu, i kocham was. Kontynuujcie życie z wiarą, żyjcie bez popadania w błędy. Idźcie dalej ku mnie, ręka w rękę z moją matką. Ta kobieta, która jest gwiazdą poranną, ucieczką i pocieszycielką grzeszników, jest także waszą matką. Każdy wysiłek nie pozostanie bez otrzymania z mojej ręki tego, co jest sprawiedliwe dla danej osoby. Przychodzę do mojego ludu z moimi ramionami otwartymi, aby powitać was w moim miłosierdziu. Błogosławię was, Jezus.